Umiejętność zdobienia porcelany to prawdziwa sztuka. Wyzwaniem jest już samo przygotowanie dekoracji porcelanowej, która z jednej strony będzie ciekawa i oryginalna, a z drugiej pozwoli zachować odpowiedni balans między względami artystycznymi a praktycznymi. Tej sztuki uczyły się dzieci, które skorzystały z warsztatów organizowanych przez Sędziszowski Dom Kultury w ramach akcji Wakacje z Kulturą. Zajęcia odbyły się w dniach od piętnastego do siedemnastego lipca i poprowadziła je instruktor Magdalena Bielecka.
Głównym celem, który chciałam osiągnąć, był rozwój kreatywny, artystyczny dzieci. Zależy mi na tym, żeby dzieci, które w szkole pracują jednak na tradycyjnym materiale, jakim jest kartka i e, ołówek, mogły spróbować sobie malować na naszym płótnie, jakim jest porcelana, jakim jest szkło. Dzieci w tym przypadku przyniosły głównie porcelanowe, białe e, kubeczki, talerzyki, no i puściły wodze kreatywności.
Zdobienie porcelany to zajęcie, które uczy przede wszystkim cierpliwości, ale nie tylko. Tworzenie prawdziwych dzieł, szczególnie w towarzystwie rówieśników, gdzie można się wzajemnie inspirować i wspierać, pozytywnie wpływa na rozwój dzieci.
Główną korzyścią jest wspólne spotkanie się dzieci podczas wakacji. W czasie, kiedy nie mają zajęć szkolnych, wychodząc z domu mogą spotykać się razem z rówieśnikami, tworzyć razem sztukę, tworzyć coś, co po prostu siedzi im głęboko zarówno w głowie, jak i w serduszku, jak i także myślę, że rozwinąć zdolności zarówno kreatywne, zarówno estetykę, jak i zdolności manualne, ponieważ praca z pędzlem, praca z farbami to nie są takie proste sprawy, więc to jest rozwój dla dzieci i umiejętności technicznych, motorycznych, w każdej płaszczyźnie.
Wśród motywów i wzorów na zdobionej przez dzieci porcelanie dominowały ich imiona, ulubione postacie z bajek, członkowie rodziny i motywy przyrody. Co najbardziej podoba Ci się w zajęciach malowania porcelany?
Farby mi się najbardziej podobają, te różne ko- kolory.
Nam się najbardziej chyba podoba to, że można malować jak się chce, malować różne rzeczy, na przykład zwierzęta, kwiaty, tęcze, pisać swoje imię.
Mi się też inspiruje, że jak się na przykład coś lubi, to wolno sobie jak chce się zrobić.
Mhm. Co jest najtrudniejsze podczas malowania porcelany?
Dla, naj, najtrudniejsze jest, żeby wymyślić, co się namaluje.
Hmm.
Samo wykonanie już nie jest takie trudne.
Nie.
Nie.
A co przedstawia Twoja praca i jak ją wykonałaś?
No, wykonałam ją, bo oglądam często Myszkę Miki na Disneyu i mi się bardzo podoba ta bajka. Więc narysowałam o tym, no takie różne wzorki.
To było trudne zadanie, namalować myszkę Miki na porcelanie.
No, jej twarz prosto, ale tak cała myszka Miki to tak trudno. Koleżanka mi pomogła z tym.
Małgosia, a ty masz miskę, widzę. Napisałaś na niej swoje imię i też pszczółek jest tam trochę.
Ja to swoją wyobraźnię ruszyłam i, i zrobiłam tę miskę.
Co przedstawia twoja praca? Jakie motywy możemy na niej zobaczyć? Co namalowałeś na porcelanie?
Morze, drzewa, ptaki, pszczoły, ryby i niedźwiedzia.
Swoje dzieła dzieci zabrały na pamiątkę do domu. Być może dla niektórych warsztaty z malowania porcelany, które odbyły się w Sędziszowskim Domu Kultury, okażą się inspiracją i początkiem dłuższej przygody z tą sztuką.